Skandal z gazem, litewskie zakazy tranzytu i odwetowe kroki Gazpromu. Energetyczna partia szachowa między Rosją a Europą weszła w ostatni etap. A teraz pojawia się główne pytanie, kto w tej partii postawi szach i mat? Przyjaciele, czujecie to? Znów pachniało pieczeniem w energetycznej kuchni Europy. Ale tym razem zamiast zwykłych wycieków gazu na porządku dziennym jest zaostrzenie litewskiej kontroli tranzytu i odwetowe kroki Gazpromu. Projekt Nord Stream 2, wokół którego kiedyś toczyło się wiele kontrowersji i dyskusji, teraz nie tylko ożywa, zamienia się w prawdziwą geopolityczną bombę atomową. Czy jesteś gotowy na ewentualną eksplozję? Dziś mówimy nie tylko o gazie kaliningradzkim, ale także o niezależności całego regionu. W końcu obwód kaliningradzki jest strategiczną rosyjską enklawą otoczoną przez kraje UE i jest całkowicie zależny od stabilnych dostaw przez Litwę. Litwa postanawia teraz odciąć tlen, a Gazprom z kolei podnosi stawkę jak zapalony pokerzysta. Co to oznacza dla nas, dla Litwy i dla całego świata? Zastanówmy się, ale zanim przejdziemy dalej, chcę powiedzieć kilka słów. Wiesz, czasami wydaje się, że Rosja nie jest w konflikcie z Europą, a hollywoodzcy scenarzyści postanowili rzucić nam nową dramatyczną fabułę, podobną do Gry o Tron, gdzie zamiast mieczy rury gazowe, a stawka jest znacznie wyższa. Jak zakończy się ta historia? Katastrofa czy triumf? Aby zrozumieć, w jaki sposób Kaliningrad znalazł się w centrum tej energetycznej gry w szachy, trzeba trochę cofnąć się w czasie. Region ten zawsze był strategicznie ważny dla Rosji, a jego położenie otoczone przez kraje UE sprawia, że jest to idealny punkt nacisku dla przeciwników. Litwa od dawna postrzega tranzyt gazu do tej rosyjskiej enklawy jako dźwignię wpływu. Odcięcie tlenu jest ich atutem w rękawie. Brzmi sztywno, ale taka jest rzeczywistość geopolityki. Od początku 2000 lat 20. Litwa zwiększyła kontrolę nad dostawami, a w niektórych przypadkach nawet je zablokowała. Oficjalnie odbywa się to pod auspicjami Komisji Europejskiej, mówią, regulujemy przepływy, chronimy rynek. Ale wszyscy wiedzą, że gra jest znacznie głębsza. Obwód kaliningradzki, otoczony przez kraje UE, stał się czymś w rodzaju pionka rządzonego przez większe siły. W związku z tym mieszkańcy czują się w stanie ciągłej niepewności. Czy jutro będzie ciepło w domach, czy Litwa znajdzie kolejny powód do manewru? Rosja oczywiście nie mogła pozostawić takich działań bez odpowiedzi. Gazprom rozpoczął pracę nad projektem połączenia Nord Stream 2 z Kaliningradem. Plan ten nie jest nowy, był omawiany na początku 2010 lat, ale z powodów politycznych i ekonomicznych był długo opóźniany. Teraz wydaje się, że nadszedł czas na jego wdrożenie. Oddział o długości około 200 km może rozwiązać problem bezpieczeństwa energetycznego regionu i jednocześnie wzmocnić pozycję Rosji na rynku energetycznym.
Jednak, jak można się było spodziewać, Wilno natychmiast podniosło protest. Jak to jest budować gazociąg z pominięciem ich warunków? Komisja Europejska natychmiast włączyła się w proces i wszczęła śledztwo antymonopolowe przeciwko Gazpromowi. Formalnie firma jest oskarżana o manipulowanie dostawami gazu i tworzenie sztucznych niedoborów, co rzekomo doprowadziło do gwałtownego wzrostu cen. Stawką są kary, które mogą sięgać 10% obrotów firmy. Jednak niewielu wierzy, że tak naprawdę chodzi o kwestie gospodarcze. Polityka oczywiście odgrywa tutaj kluczową rolę. Jednocześnie stawki nadal rosną. Dla obwodu leningradzkiego budowa nowego gazociągu to nie tylko kwestia wygody, ale kwestia przetrwania. Jeśli projekt zostanie ukończony, region uwolni się od zależności od Litwy i będzie mógł poczuć się bardziej chroniony. Jednocześnie Europa jest zmuszona balansować między wewnętrznymi podziałami a presją zewnętrzną. Nerwy wszystkich są na granicy, a czas gra w ręce tych, którzy są gotowi działać szybko i zdecydowanie. Historia gazu przerosła już ramy prostej walki gospodarczej, stała się symbolem nowej geopolitycznej konfrontacji, w której każda ze stron próbuje przejąć inicjatywę. Kto wygra tę partię szachów, czas pokaże, ale jedno jest oczywiste, konsekwencje tej konfrontacji odbiją się daleko poza Europą. Głównym konfliktem nie jest tu tylko kwestia rur i gazu, ale zderzenie interesów Rosji i Unii Europejskiej o kontrolę nad przepływami energii i strategicznymi regionami, takimi jak Kaliningrad. To walka o prawo do dyktowania zasad gry. Kaliningrad jest uwięziony i od działań Rosji zależy, czy pozostanie pionkiem, czy stanie się większą figurą. Litwa, z jej ścisłą kontrolą, nakłada ograniczenia na tranzyt gazu do Kaliningradu, powołując się na konieczność przestrzegania nowych regulacji. Komisja Europejska łączy się poprzez dochodzenia antymonopolowe i naciski na Gazprom, próbując ograniczyć jego wpływ na europejski rynek energii. Ale czy UE jest gotowa na cenę, jaką będzie musiała zapłacić za tę grę? Po jednej stronie pola jest Rosja, która z całych sił stara się wzmocnić swoją pozycję. Nowy projekt gazociągu do Kaliningradu to nie tylko gaz, to polityka, strategia i przetrwanie dużego miasta Rosji. Po drugiej stronie Unia Europejska jest rozdarta kontrowersjami związanymi z nieporozumieniami dotyczącymi zależności energetycznej od Rosji, podziału obciążeń finansowych między kraje członkowskie i różnych podejść do polityki klimatycznej. Ale Kaliningrad, który próbuje utrzymać kontrolę między nimi, stał się polem bitwy, na którym decyduje nie tylko jego los, ale także dalszy układ sił w regionie. Zadania są tutaj oczywiste, Rosja chce pokazać, że jest w stanie chronić swoje regiony i ominąć wszelkie bariery, Unia Europejska z kolei próbuje udowodnić swoją zdolność do wywierania presji na przeciwnika, zachowując niezależność energetyczną. Jakie są jednak zagrożenia dla obu stron? A kto tutaj traci więcej? Główne pytanie, które unosi się w powietrzu, brzmi, co jest ważniejsze, ambicje geopolityczne czy stabilność dla milionów ludzi? Odpowiedź na to pytanie da rozwiązanie tej trudnej i intensywnej gry.
Wydarzenia zaczynają się rozwijać w zdumiewającym tempie. Rosja, w obliczu surowych środków ze strony Litwy i Komisji Europejskiej, nie zamierza się wycofać. Gazprom aktywował wszystkie zasoby, aby przyspieszyć projekt połączenia Kaliningradu z północnym strumieniem drugie. Na budowach gotuje się praca, ekipy pracują przez całą dobę, aby mieć czas w jak najkrótszym czasie. Po raz pierwszy od wielu lat dyskusja na temat nowej gałęzi przeszła z kategorii teorii do rzeczywistego wcielenia. Jednak UE nie drzemie. Komisja Europejska zwiększa presję na Gazprom, wszczęto dalsze dochodzenia, a wiele krajów Unii Europejskiej domaga się surowszych sankcji. Zaostrzenie przepisów dotyczących tranzytu i handlu staje się nową normą, która uderza nie tylko w Rosję, ale także w samych europejskich konsumentów. Wśród tych wydarzeń ceny energii nadal rosną, pogłębiając kryzys w przemyśle i zwiększając obciążenie finansowe obywateli. Tymczasem Kaliningrad staje się czymś w rodzaju farpostu w tym konflikcie. Władze regionalne pracują nad opracowaniem alternatywnych planów zaopatrzenia w celu zminimalizowania ryzyka. Wśród możliwych rozwiązań jest schemat z autonomicznym dostarczaniem energii elektrycznej i budowa rezerwowych zbiorników gazu. Tymczasem analitycy zauważają, że konflikt stopniowo wykracza poza temat energetyczny. Oświadczenia polityczne brzmią coraz ostrzej, a rozłam między krajami UE w sprawie interakcji z Rosją staje się coraz bardziej widoczny. Niektórzy przywódcy wzywają do dialogu, podczas gdy inni domagają się całkowitego zaprzestania współpracy. Napięcia te znajdują odzwierciedlenie nie tylko w stosunkach międzynarodowych, ale także przyczyniają się do eskalacji w samej Unii Europejskiej. Napięcie osiąga szczyt. Na jednym froncie ekipy budowlane Gazpromu, które walczą nie tylko z wyzwaniami technicznymi, takimi jak trudne warunki pogodowe i potrzeba pracy w przyspieszonym tempie, ale także z przeszkodami politycznymi. Każda z tych przeszkód może zagrozić całemu projektowi i wygląda na to, że Europa będzie bardzo zadowolona z niepowodzenia tego projektu. Unia Europejska, która boryka się z rosnącą presją od wewnątrz, rosnącymi cenami energii, protestami konsumentów, które coraz głośniej domagają się stabilności, oraz rozłamem wśród państw członkowskich próbujących zdecydować, co jest ważniejsze, zasada czy dobrobyt gospodarczy, znajduje się w niezwykle trudnej sytuacji. Ale najbardziej dramatyczny moment przychodzi, gdy Rosja twierdzi, że ukończenie gazociągu do Kaliningradu jest kwestią bezpieczeństwa narodowego. Ten krok wywołuje burzę reakcji. Komisja Europejska zaostrza sankcje wobec aktywów Gazpromu w europejskich bankach, a Litwa, pod naciskiem swoich sojuszników, ogłasza możliwość całkowitego zakazu tranzytu jakichkolwiek rosyjskich nośników energii przez swoje terytorium. Ponadto w krajach sąsiednich nasilają się protesty przeciwko postrzeganym zagrożeniom środowiskowym związanym z alternatywnymi drogami dostaw. W związku z tym Europa stoi przed krytycznym wyborem: kontynuować presję, ryzykując własny kryzys energetyczny, lub pójść na kompromis. Niektórzy twierdzą, że ustępstwa Rosji są oznaką słabości, inni obawiają się, że stworzy to precedens dla dalszych żądań.
Kompromis wydaje się jednak coraz bardziej nierealny, strony są tak polarne, że nawet wysiłki dyplomatyczne, takie jak nadzwyczajne szczyty i mediacje organizacji międzynarodowych, nie wydają się zbliżać do siebie. Tymczasem Kaliningrad staje się nie tylko regionem, ale symbolem nowej geopolitycznej konfrontacji. Wprowadzane są środki tymczasowe, takie jak wykorzystanie alternatywnych źródeł energii, przenoszenie dodatkowych zasobów i rozwój lokalnej infrastruktury. Jednak wysiłki te nie wystarczą, aby całkowicie wyeliminować zależność regionu od dostaw zewnętrznych. Deklaracje polityczne stają się coraz ostrzejsze, a różnice między krajami Unii Europejskiej stają się coraz bardziej widoczne. Chociaż niektórzy przywódcy otwarcie domagają się całkowitej izolacji Rosji, inni zaczynają kwestionować skuteczność tego podejścia, biorąc pod uwagę kryzysy gospodarcze w swoich krajach. Napięcia te znajdują odzwierciedlenie nie tylko w stosunkach międzynarodowych, ale także przyczyniają się do eskalacji w samej Unii Europejskiej, gdzie nasila się konfrontacja między twardogłowymi a bardziej pragmatycznym obozem. Cała sytuacja zamienia się nie tylko w konflikt wokół rurociągu, ale w thriller energetyczny, w którym stawki rosną każdego dnia. Wszystkie oczy skierowane są na ten mały kawałek Rosji otoczony przez Unię Europejską. Jak zakończy się ten dramatyczny konflikt? Czy uda się znaleźć drogę do pokoju, czy też korona szachowa pozostanie w rękach najsilniejszych? Kryzys w energetycznej partii szachowej powoli zaczyna się rozwiązywać. Po tygodniach wzajemnych oskarżeń i gróźb strony w końcu przystępują do negocjacji. Głównym tematem dyskusji jest kompromis, który pozwoli zachować twarz wszystkim uczestnikom. Ale co Rosja i Unia Europejska chcą zrobić, aby wyjść z tej patowej sytuacji? Rosja, pomimo stanowczej retoryki, zachowuje ostrożność, uznając, że Kaliningrad pozostaje pod znakiem zapytania. Kreml proponuje jednak nowe warunki handlowe dla Europy, mające na celu zmniejszenie zależności od tranzytu przez Litwę. Jednocześnie Rosja wzmacnia inwestycje wewnętrzne w obwodzie kaliningradzkim, budowę nowych elektrowni, rozwój infrastruktury i wprowadzenie nowych ulg podatkowych dla przedsiębiorstw. Posunięcia te sygnalizują długoterminową strategię Rosji, która ma na celu zminimalizowanie słabych punktów i wzmocnienie niezależności energetycznej regionu. Z kolei Unia Europejska stoi w obliczu rosnącej presji. Fala protestów wywołana wzrostem cen energii zmusza europejskich liderów do szukania sposobów na ustabilizowanie rynku. Francja i Niemcy proponują utworzenie jednolitego funduszu bezpieczeństwa energetycznego, który umożliwi wsparcie dotkniętych krajów członkowskich. Jednak podział w UE pozostaje zauważalny, kraje Europy Wschodniej domagają się surowszych sankcji wobec Rosji, a państwa południowe nalegają na potrzebę dialogu. Kaliningrad, który stał się epicentrum prowokacji, stopniowo dostosowuje się do nowej rzeczywistości.
Władze regionalne uruchamiają programy mające na celu rozwój lokalnych mocy energetycznych, co pomaga zmniejszyć zależność od dostaw zewnętrznych. Wzrasta wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, a miejscowa ludność stopniowo przyzwyczają się do nowych warunków życia. Ale najważniejszym rezultatem tej historii jest świadomość obu stron, że dalsza eskalacja doprowadzi tylko do dużych strat. Ta lekcja służy jako podstawa strategii współpracy. Chociaż nieufność między uczestnikami konfliktu pozostaje silna, to jednak pojawiły się kroki w kierunku stabilizacji. I nawet najbardziej napięty thriller musi się kiedyś skończyć lub, jak mówią w szachach, remis jest również wynikiem. Tak więc, przyjaciele, ten thriller energetyczny doszedł do logicznego wniosku. W trakcie konfrontacji widzieliśmy ambicje, presję, manewry strategiczne, a nawet zagrożenia. Jednak lekcja, której możemy się nauczyć z tej historii, leży na powierzchni. Nawet w najostrzejszych konfliktach najważniejsze jest poszukiwanie równowagi. Kaliningrad, który był pionkiem w wielkiej grze geopolitycznej, stał się symbolem przetrwania i adaptacji. Region nauczył się polegać na własnych zasobach i inicjatywach i jest prawdopodobnie najlepszym przykładem tego, jak lokalne wysiłki mogą być odpowiedzią na globalne wyzwania. Rosja ze swojej strony pokazała, że jest gotowa bronić swoich interesów, ale jednocześnie podjęła kroki w kierunku wewnętrznego wzmocnienia. Europa z kolei stanęła w obliczu realiów zależności energetycznej. Kryzys ten był silnym impulsem do zmiany podejścia do współpracy i bezpieczeństwa energetycznego. Oczywiście podziały między krajami pozostały, ale ogólny wniosek jest jasny: naciskanie na siebie do końca oznacza ryzyko zniszczenia całego mechanizmu interakcji. A teraz, przyjaciele, chciałbym wyrazić swoją opinię na temat materiału. Czytając ten materiał, mimowolnie myślę o tym, jak złożone i wielowarstwowe stały się współczesne konflikty. Tutaj spleciona jest polityka, ekonomia, ekologia, a nawet element ludzkiego dramatu. Szczególnie ważne jest dla mnie to, jak w tej sytuacji każda ze stron stara się nie tylko chronić swoje interesy, ale także zademonstrować siłę, która czasami wygląda jak walka o samą walkę. Kaliningrad w rzeczywistości stał się symbolem wrażliwości i potrzeby adaptacji, ale jednocześnie pokazał, jak ważne jest inwestowanie we własny rozwój, aby zminimalizować zależność od czynników zewnętrznych. Z drugiej strony ta historia sprawia, że myślisz o globalnych konsekwencjach eskalacji. Czy Unia Europejska była warta poświęcenia stabilności i dobrobytu własnych obywateli dla zasad, jeśli rezultatem były wewnętrzne protesty i podziały wśród krajów? Podobnie warto zadać sobie pytanie. Wydaje mi się, że w każdej konfrontacji, zwłaszcza tej wielkości, niezwykle ważne jest, aby zatrzymać się na czas i wybrać stabilność zamiast zniszczenia. A co myślicie? Która ze stron zrobiła lepiej i jakich lekcji nauczyli się dla siebie przywódcy? Napisz swoją opinię w komentarzach. Życzę Ci dobrego zdrowia i dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, przyjaciele.